Dobra, to rozejrzyjmy się w środku, jak to wygląda zaraz po kupnie. Praktycznie poza tym, że pali, jeździ, hamuje, to prawie nic tutaj nie działa. Tutaj jest walka z centralnym zamkiem, ponieważ w ogóle centralny zamek nie działa, nie da się tego samochodu zamknąć ani z pilota, ani z kluczyka. Więc z tym zacząłem walczyć pierwszego dnia. W tym momencie okazało się, że spalony był bezpiecznik od centralnego. Poza tym baterie w kluczyku były całkowicie rozładowane. No ale skutkiem jest takim, już funkcjonuje, ale niestety drzwi się nie chcą zamykać. Zamyka się, otwiera się sam. W ogóle tył nie działa na pace. To jest jedna sprawa. Nie działa też lusterko elektryczne. Kompletnie. Lewe działa. Coś tam skrzypi, ale działa. Prawe nie działa. Znaczy się prawe działa, lewe nie działa. <clears throat> Kratki oczywiście połamane, regulacja nie chodzi. Przyciski wpadają do środka. Nie ma podświetlenia zegarów. Okazało się, że był spalony bezpiecznik 30-amperowy, a powinien być 10-amperowy. Włożyłem dziesiątkę, przez chwilę to podświetlenie działało i znowu zgasło. Więc prawdopodobnie jest jakieś poważne zwarcie. Trzeba będzie tam zajrzeć. Nie działa regulacja nawiewu. Chodzi tylko na maksymalnych obrotach. Nie działa przekierowanie nawiewu. Przełącznik się nie przekręca. Lewarek lata, jakby tu ktoś kija włożył. Także też czeka na regenerację. No i tam oczywiście też kratki połamane. Nagłośnienie w tym aucie jest fatalne. To się tak tłucze, a nie gra. Uruchommy to radyjko. No, dźwięk jest mega. Ale no, to też się zrobi. Co tu jest jeszcze do zrobienia? Ogólnie w fatalnym stanie jest tapicerka. Jest tak brudna, że ciężko na to patrzeć. Także to będzie do wyprania. No to przejdźmy na pakę. Ogólnie samochód jest obity pilśnią. Pod spodem jest warstwa styropianu. No ale to na dostawczy jak najbardziej pasuje. To trzeba to wszystko zdemontować, bo nie wygląda to dobrze.
I tak. Jeżeli chodzi o centralny w drzwiach bocznych, okazało się, że były wypięte kostki. Po drugie, jeden z przewodów był przecięty, chyba na krawędzi blachy. W tym momencie ten zamek już tutaj funkcjonuje. No i tak, przejdźmy do tylnych drzwi, bo tutaj dopiero zaczyna się problem. Nie działa mi centralny. Okazuje się, że zobaczcie, gdzie są pola stykowe, a gdzie są bolce. One w ogóle nie trafiają, są za nisko i przynajmniej centymetr cofnięte. Trwa wymiana zawiasów. No ale żeby nie było zbyt kolorowo, to byli tu przede mną jakieś niemądre człowieki i zaspawali zawias razem ze śrubą. Ja teraz musiałem rozciąć kawałek drzwi, żeby mieć tam dostęp do tej śruby. Próbuję ją teraz rozszlifować, bo nie da się jej wykręcić. No nic, działamy. Jest, zawias uwolniony. Ja trafiam na takie coś i się muszę wnerwiać. Prosta wymiana zawiasów. No nie, ja muszę zdemolować pół drzwi, bo ktoś to kurwa przyspawał. Mamy kolejny dzień naprawy busa. Tym razem walczę z szukaniem zwarcia. Jest to taki sposób, że wkładam żarówkę zamiast bezpiecznika. I teraz będziemy ruszać przewodami, naciskać różne rzeczy. Zobaczymy, kiedy ta żarówka się zaświeci, bo jeżeli się zaświeci, to znaczy, że tam mamy zamknięty obwód, czyli zwarcie. Sprawa wygląda następująco. Włączam światła postojowe. No przy światłach mijania już trochę przygasa, ale to napięcie akumulatora spada. A w momencie, kiedy włączam podświetlenie postojówek, już mamy zwarcie. I wiem tyle, że to zwarcie nie jest na pewno w zegarach. No nic, no to szukamy dalej, co tu będzie jeszcze mogło zwierać. Co tu jeszcze można odłączyć? Ja już prawdopodobnie wiem, w czym jest problem. Nie świeci tablica rejestracyjna. I prawdopodobnie... No proszę, nie ma zwarcia.
Czyli przyczyną są tutaj te styki. Nie mamy oświetlenia tablicy rejestracyjnej, plus do tego jeszcze pali bezpiecznik od podświetlenia całej deski rozdzielczej, bo to jest połączone z postojówkami. Także zawiasy są konieczne do wymiany. Mam już tutaj, no to są te moje stare, wyrobione. Ale mam już nowe, bez luzów. Tylko teraz muszę się uporać z tym wyrwanym zawiasem. Muszę odbudować to wzmocnienie. Myślę, że jakoś będzie.